Dzień dobry kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek. Przed wami dzisiaj dom z podstawy, z Oazy Zdrój, ale będzie startowy i będzie inny niż ten. I wprawdzie ja wam mówiłam, że alejka tych domów będzie właśnie w tym stylu, ale chyba jednak troszkę to zmienimy. E, dlatego, że bardzo chciałabym, żeby był też startowy dom w tym takim stylu domków z Oazy, trochę taki Afrodyta vibe, coś w tym stylu, wiecie o co chodzi. E, I pomyślałam sobie, że no, no muszę to przerobić, no musi coś takiego powstać. A oprócz tego domu fajnie byłoby, żeby powstał też taki dom z wykorzystaniem przygody w dżungli, a nie tylko podstawy. Jezus, jakie mi nadgarstki <laughs> strzelają. To jest chyba już jakaś śmierć czy coś. No, ale tak sobie pomyślałam, że dzisiaj ten dom przerobimy i nie wiem, no on chyba średnio będzie pasować, skoro tu jest taki, tu jest taki, no, ale może będzie, no nie wiem, myślę, że warto zrobić taki też, w takim stylu. Nie wiem, co mi z tego wyjdzie, więc trzymajcie kciuki. Dzisiejsza bryła to dom, strach, Boże święty, co to jest? <laughs> O nie! <laughs> Te okna mnie zabiły! Jezus, dlaczego to tak się prezentuje wszystko? Dlaczego te domy są takie? Mm, I po co on jest taki wielki? Będę pracować na tej bryle, ale trochę sobie to zmniejszę, bo widzicie, ten dom jest olbrzymi i na to niepotrzebnie pieniądze są wydane i w ogóle, więc <clears throat> średnio. Dobra, lecimy z tym, co? Nie będziemy się tutaj zastanawiać, żadnych sentymentów, po prostu wywalamy stąd wszystko. Jak leci, te okna nieszczęsne też, a właściwie czekajcie, bo może ja sobie zrobię zdjęcie, bo zawsze potem jak montuję, to mam takie, że o, że yy, zdjęcia nie mam i w ogóle, i jak miniaturę zrobić, potem chodzę, kombinuję, nie wiem, ludzi pytam, zapisy nowe tworzę, więc zróbmy zdjęcie, żeby wszystko tutaj miała pięknie ogarnięte, ale te okna to jest po prostu hit. I skoro już mamy wszystko zrobione, to teraz sobie posprzątamy całe te wnętrze, usuwając całą zawartość, jaką tutaj mamy. Dobra. I teraz tak, bo ten dom jest wielki. Podstawą budowania domów startowych moich jest to, że ja je zmniejszam, bo widzicie, plus dwieście sześćdziesiąt simoleonów, a niepotrzebnie ten dom jest taki wielki, bo nie wiem, kto miałby w takim wielkim budynku żyć i egzystować, w sensie może jakiś tam, nie wiem, sim z wielką rodziną, ale skoro to jest dom startowy, on nie musi mieć tylu metrów kwadratowych, a to jest naprawdę bardzo duża oszczędność. W sensie tak, domy ja będę budować, to już pewnie wiecie, do mm, dwudziestu tysięcy.
<clears throat> O Jezus, prawie się zakrztusiłam. Z tym różnie bywa, ponieważ niektórzy zaczynają od simów z historiami, inni nie z historiami, inni tak, siak i owak, ale to nieważne. Ja buduję do dwudziestu tysięcy i takie domy nazywam po prostu startowymi, ale to chyba wam już o tym mówiłam, już chyba narzekałam, bo gdzieś kiedyś miałam taką dyskusję o tym i chcę, żebyście po prostu o tym pamiętali. Nie wiem, czemu to jest zielone, ale jest zielone, nie wiem, czemu to jest takie podniesione, ale nie chcemy, żeby to było podniesione, chcemy, żeby to nie było podniesione. I dach sobie zmniejszamy. Na razie koszty tego domu to osiem tysięcy. Czy jest jeszcze coś, co ja mogę zrobić, żeby zniwelować te koszty? Mogę zrobić to i troszkę zmniejszyć tutaj ten balkon, bo jednak mimo wszystko to są jakieś pieniądze. I na pewno będziemy dawać dużo tańsze schody, bo te tutaj są za ile? Za czterysta coś? To są te drogie schody za osiemdziesiąt osiem, rozumiecie? To jest w ogóle jakaś masakra. My tutaj dajemy dużo, dużo tańsze. Nie ma ze mną Mietka. Nie wiem, czy tęsknicie za Mietkiem. Nie ma Mietka. Może Mietka powinnam tutaj przynieść? Nie, dobra, robimy bez Mietka. Będzie nam prościej. Chociaż pewnie za Mietkiem tęsknicie. Hmm. Dajcie znać, czy tęsknicie za Mieczysławem. E, dobra, ten dom już mamy, tutaj mamy, to sobie skasujemy, nie wiem ile to kosztuje. E, I bryła mniej więcej na razie prezentuje nam się w ten sposób i musimy coś wymyślić, jeśli chodzi o wygląd. E, przede wszystkim ten dom to... Nie wiem, czy mi wyjdzie. Na pewno ja sobie zrobię coś takiego tutaj, żeby to było dużo takie zgrabniejsze. Wiecie, że ja lubię bardzo robić ostatnio takie <laughs> coś na tych domach, no bo to dodaje jakiegoś nam uroku. Dobra, co ja bym jeszcze chciała tutaj zrobić? Na pewno jakieś takie ozdoby na dachu. A tutaj powinno coś być z gry podstawowej tak centralnie dopasowane pod te budynki. O właśnie, o tym mówię. To mi się kojarzy bardzo mocno z domem Afrodyty, bo to trochę wyjdą takie klimaty domu Afrodyty, bo ona tutaj swój dom miała. Oczywiście ten jej dom był inaczej ogarniany, ale jednak funkcjonował. Tu zrobimy sobie dach w ten sposób i myślę, że ten sobie podniesiemy, żeby to był taki wyższy. Nie, nie wygląda to dobrze, to ten opuścimy i ten też opuścimy. I lecimy sobie teraz tutaj i mamy to. I właśnie to będę chciała tutaj dać. Lecimy, move object. Move object to jest kod, bez którego nie ma życia w Simsach. Shift C to jest zaokrąglenie. Będziemy sobie tutaj zaokrąglać ten dach, żeby on się ładnie tutaj wtopił w tę ozdobę i lecimy tutaj z tym dachem takim. Ale ja bym chciała, żeby on się jakoś mocniej wtopił w to.
O, właśnie coś w tym stylu. I tutaj tak ściągniemy. O, no i to jest to, co ja chciałam. Tutaj też wypadałoby to trochę zaokrąglić, żeby ładniej pasowało do tego dachu. E, Okej, filtrujemy znowu na grę podstawową i tutaj mniejsze okna i z tego co kojarzę, to do tych domów najlepiej się właśnie te prezentują. Tak coś mi się wydaje, ale pewności nie mam. Ja rzadko kiedy te domy w ogóle buduję, więc to też jest takie dosyć interesujące. Tutaj z fryzów, gzymsów i tych spraw nie mamy nic, co by pasowało do tego stylu budynków. Hmm, a chcielibyśmy, żeby to ładnie wyglądało. Przepraszam, jeżeli mi się trochę głos trzęsie, jak mi zimno. O, chyba idę po kocyk. <laughs> Okryję się kocykiem, będzie od razu lepiej. Powiem wam, że to jest dość skomplikowane, bo chciałabym nadać temu jakiś fajny wygląd, ale nie jest to proste. Więc mam bardzo, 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 bardzo dużo teraz kombinowania z tym domem, żeby zwyczajnie on się mi do czegoś nadawał, bo na razie nie nadaje mi się właściwie do niczego. I szczerze powiedziawszy, trochę się obawiam, co z tego wyjdzie, bo mm, no jak widzicie, prezentuje się to dziwnie. Trochę musiałam pozmieniać wygląd. To nie takie proste, jak się może wam wydawać. Pozmieniać dlatego, że nie podobało mi się to, jak tutaj było to stworzone, więc na razie zrobiłam okna i zrobiłam takie, um, nie wiem jak to nazwać, balustrady, ale one mi się średnio to wszystko podoba. Średnio mi się podobają te kolumny, one są takie za ciężkie. Wypadałoby mi znaleźć coś dużo, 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 dużo łagodniejszego z gry podstawowej. I chyba ten dom do końca nie będzie taki, jak planowałam, żeby był, ale z drugiej strony wolę, żeby był taki, bo będzie, no jak mówię, delikatniej, a to jakoś bardziej do mnie przemawia niż taki ciężki. Więc zrobimy sobie tutaj takie drewniane wejście i wyjdzie z tego domek babci. Ale może nie będzie tak źle. Może ma to jakiś sens właśnie. Ja ostatnio lubię mieszać te kolumny. Tutaj dawać takie, tutaj dawać takie i to potem wszystko fajnie się prezentuje. E, tutaj wiecie co, zrezygnujemy z tych okien, bo wrzucimy tutaj z debuga takie zielone cosie. Rośliny w sensie. E, dobra. I myślę, że to by było tak, a jeżeli chodzi jeszcze o takie dodatkowe rzeczy, to czy ja mam jeszcze jakąś tu ozdobę? Dobra, tu jest jeszcze coś takiego, co można wykorzystać w tym domu, ale lecimy sobie teraz z, z ukrytymi obiektami. I o dziwo myślę, że ta zieleninka ma jakiś potencjał tutaj na balkonie, żeby to ozdobić. Tutaj mamy jeszcze coś takiego, ale z tym bym nie przesadzała. Jest to drewniane ogrodzenie, ale z tym może też nie. E, te kwiaty?
Ej, o dziwo, to też jakoś mi się mocno nie gryzie, tylko szkoda, że one są takie żółtawe, nie wiem. O, i tutaj właśnie o tym myślałam, że to będzie się ładnie prezentować, tylko zmniejszymy. Ten dom nie będzie taki, jaki chciałam, żeby był, <laughs> ale trudno, no przynajmniej będzie do oazy, a w zupełnie innym stylu, więc jest jakiś pozytyw. Mimo wszystko w całym tym speed buildzie. Tutaj zielono, tutaj zielono, ale ja ten zieleń chyba zmienię na tę taką, o właśnie, nie tę taką zieloną, zieloną, tylko taką bardziej żółtą. No i już zaczyna to nabierać jakiegoś tam wyglądu. Tutaj są jeszcze jakieś takie mm, na górę i to też bym chciała, żeby tutaj się znajdowało. W sensie takie balkonowe kwiaty, nie? Ładnie to się będzie prezentować. E, co my jeszcze ciekawego tutaj w debugu mamy? Ej, to fajnie wygląda. O kurde. Dobra, na razie to się prezentuje tak. Ile jest pieniążków? A za to dziewięć tysięcy. Uhuhu, na konkrecie. E, dobra. E, tutaj co? Pomarańczowy. Ten pomarańczowy mi się najbardziej podobał, jeżeli chodzi o te budynki. I taki mam... A, trochę niesmak, bo najchętniej bym go wykorzystała, ale tak trochę średnio chyba to by było, więc nie wiem, co zrobię. Pomieszam może, bo jakoś ten pomarańcz ma taki klimat, jest taki mocny, intensywny i to zawsze u mnie wygrywa. Lecimy sobie teraz do drzwi, szukamy oczywiście z gry podstawowej i jakieś takie pasujące do oazy. O nie, mam C C wgranych dużo. O Jezus, one zawsze mi... Ach, zasłaniają wszystko. Lecimy z drewnianymi oknami. To na pewno. Drewniane okna muszą być. Dobra, może sobie wydzielimy teraz pomieszczenia. Ten dom jest naprawdę olbrzymi. Zdania nie zmieniam, jest bardzo duży. Tutaj sobie, nie wiem, zrobimy jakąś główną sypialnię chyba. Tutaj wypadałoby zrobić może purchlaczą sypialnię. Tutaj by sprawdziła się łazienka. I wszystko takie duże. O mój Boże, a czemu to jest takie duże wszystko? No ale chyba tak, łazienka, purchlacza sypialnia też może być mniejsza. Ta główna w sumie też może być mniejsza sypialnia, bo nie potrzeba aż takiej dużej. No i tutaj by się rozgrywały najważniejsze rzeczy, że tu mielibyśmy na przykład kuchnię, jadalnię, salon i te sprawy. Lecimy sobie... Boże, niewiele pieniędzy mi zostało. To będzie, kochani, zabawne, jak ja to umebluję. Hmm, może nie wszystkie pomieszczenia umebluję, to będzie najlepsze. Dobra.
I teraz okna z tyłu domu. Żeby to sens miało. Ty kosztujesz sto piętnaście, ty kosztujesz sto pięć. To lecimy z oknami za sto piętnaście. No i tutaj oczywiście brązowy fundament. Jezus, nie wiem, jak ja to wyzasłaniam, żeby to miało jakiś sens. Wyszedł dom naprawdę babci zamiast dom z oazy. <laughs> O, babciowy dom z oazy. Dobra, teraz ten dom ma jakiś lepszy wygląd. <laughs> Zdecydowanie lepszy. Jest dużo, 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 dużo mniejszy. Och, dwanaście tysięcy, dobra, z bryły. Jest jedno miejsce, które mi się tutaj średnio podoba, mianowicie jest to to miejsce i trochę nie wiem, co z nim zrobić, bo teoretycznie tutaj fajnie by wyglądał taki tarasik. Tylko wiecie, w czym rzecz, że jak ja zrobię ten tarasik, to on trochę pieniędzy jak zwykle pochłonie. Dobra, to będzie tak. Tutaj można byłoby normalny stolik dać, ale yy, w sensie ten, ale musiałby być na przykład taki podwójny, to to by fajnie miało sens. Ale że ja takiego nie robię, to ustawię to na razie w ten sposób. Myślę, że to krzesło sprzedam, bo więcej nam tutaj nie będzie potrzeba. Lecimy do kuchni i musimy zrobić kuchnię funkcjonalną. Ja was przepraszam, że te wnętrza są takie biedne, ale sami rozumiecie, bryła ma być piękna, a wnętrza to się na nie zarobi i jakoś tam się da z tym radę, nie? Więc niestety lecą najtańsze meble, ale zaraz je przekoloruję jeszcze. Tylko na razie sobie je rozstawiam, bo dużo łatwiej jest mi je rozstawić. Stolik do kawy za sześćdziesiąt, gra podstawowa, wrzucimy sobie co telewizor za dziewięćset, nie, za pięćset telewizor będzie. I wrzucimy sobie jeszcze tutaj jakiegoś taniego kwiatka z gry podstawowej. Tylko oczywiście bez modów to może być ten. I jakiś obraz. Wszystko jest to samo. <laughs> Każdy z tych domów to jest ten sam dom. I tutaj jeszcze jakiś kosz by się przydał. Tani. Na śmieci. Dobra. Tu tak, tu tak. A może ten kosz byśmy dali tutaj. Natomiast tu byśmy ustawili sobie jakiś regał. Tani regał, bardzo proszę. Jest. Zaraz będziemy zajmować się kolorami.
Tak dokładniej, bo właściwie myślę, że jakichś wielkich zmian kolorystycznych tutaj w tym nie będzie, jeżeli chodzi o kolor mebli, ale jeżeli chodzi o inne rzeczy, to może być. Wy musicie mieć taki odstęp między oknami. Dobra, lecimy do łazienki. No tutaj nie będziemy się bawić w drogie kamienne płytki, które widzicie. One co najwyżej mogą sobie siedzieć tu i tu, bo tu będą ładnie wyglądać, natomiast nie wiem, ile one kosztują. Ile wy kosztujecie? Bo może nie jesteście drogie. Cztery. A ile kosztuje linoleum? Cztery. Okej, myślałam, że są... Szczerze, że są droższe, ale nie są, to możemy zostawić. W kolorze takim pomarańczowym będą tutaj spoko wyglądać w tych łazienkach. Jezu, za tyle groszy zrobić wnętrze, to ja będę mistrzem, jeżeli to <laughs> wyjdzie. Jezu. Dlaczego? Standardowo. Ta żółta kanapa zawsze mi się podoba z tym dywanikiem, więc no i tym razem się pokuszę o zrobienie tego samego. Ta sypialnia, coś mi w niej nie gra, jakoś tak to wygląda wszystko, nie wiem, średnio. Jak ja mam to ustawić, żeby to mi się podobało? To by musiało być gdzieś tu, a to tu? Chyba tak. Ale dalej mam wrażenie, że coś, nie wiem, że coś tutaj nie gra, że coś jest nie do końca tak, jak powinno być. Te tulipany? Nie, te tulipany są chyba drogie. sto piętnaście, tańszy kwiatek, tańszy kwiatek. czterdzieści pięć. To możesz być tu. sześćdziesiąt. O, widzisz. Kwiatek za sześćdziesiąt. Powiększony na maksa. Dobra, będzie bez zasłon. Co jest fajnie dopasować z takich intensywniejszych kolorów? Fiolet? Nie, fiolet jest jakiś taki... Mm. Że różowy? Mm. W łazience co? To by było dobre? No, myślę, że tak. Dobra, jest dom biednie umeblowany, ale nadający się do użytku. Wprawdzie nie jestem pewna, czy to będzie działać, ale to zawsze można otworzyć i wyjąć z tego zabawki, żeby dziecko się tym bawiło. Łazienka wygląda szkaradnie, ale no sorry. Ta ściana jest bardzo ładna. Kuchnia też nie wygląda za pięknie, ale no sorry. Ważniejsze dla mnie jest to, żeby z zewnątrz to jakoś wyglądało, dlatego teraz przejdziemy do tego, co mamy na zewnątrz i będziemy sobie ozdabiać powoli tę całą bryłę tego domu.
żeby było bardziej zielono, kwieciście i tego zielonego będzie naprawdę tutaj dużo. Więc z racji, że ja już mam kod na debuga wpisany, to sobie tutaj przejdziemy i zaczniemy dodawać więcej tych właśnie tych rzeczy. Nie wiem, jak to się nazywało. O Jezus, wypadło mi. Więcej tych rzeczy zwanych, nie wiem jak zwanych, ale są ładne. Ivy po polsku to jest bluszcz. <laughs> Klasycznie, standardowo Ivy po polsku. Ja nie wiem, naprawdę nie potrafię tego bluszczu zapamiętać. No i zawsze jest. Jaki jest Ivy po polsku, no. Dobrze, że to jest wszystko darmowe, Matko Boska. Jak ja bym ogarnęła ten dom bez tych darmowych rzeczy? Nie wiem. Kiedy nie masz co dać na ścianę, to daj sobie bluszcz z debugem. On zawsze jest spoko. Dobra, to trochę fruwa, ale powiedzmy, że jest przyczepione. Wiecie, wiszące, to nie jest takie stojące. Chociaż nie, może postawimy tak jak to. Tutaj wiszące, tu stojące, to to nie miałoby racji bytu. A to jest ładne. Podoba mi się to. Nie miałam nigdy gdzie tego wykorzystać, więc teraz pierwszy raz znalazłam miejsce, gdzie to w miarę pasuje. Dobra, to jest tak, to jest tak. Co my tutaj jeszcze mamy fajnego? A, bo ja wam mówiłam, że tak myślałam, żeby tutaj jeszcze tę zieleninę powyciągać. To będzie fajnie się tu prezentowało. I nie żartowałam, ja to tu zrobię. Nie wiem, jakoś tak... Zielenina na dachu zawsze spoko. Że w takim miejscu jak oaza to trochę może nie ma sensu, ale <laughs> ładnie wygląda. Robi taki dom detalicznym, więc... Więc co, no nie narzekam, nie? Jeszcze tutaj takie wiszące, fajne, nie? Z racji, że jesteśmy w oazie Zdrój i tutaj jest raczej klimat pustynny, to może trochę przegięłam, ale ja kocham roślinki i jakoś bardzo widziałam ten dom właśnie w takim roślinnym stylu. Natomiast dzisiaj zrobimy coś odwrotnego od tego, co zazwyczaj robiłam, ponieważ wiecie, że ja ostatnio bardzo polubiłam patent z układaniem kamyczków Kate Emerald, który to patent już parokrotnie się pojawia w moich budynkach, ale pomyślałam sobie, że dzisiaj w tym budynku też będzie fajnie wyglądać, ponieważ moglibyśmy zrobić troszkę inaczej niż robię zazwyczaj, ponieważ zrobilibyśmy sobie tutaj zieleninę w miejscach, w których znajdują się te nasze Rośliny. Żeby to nie wyglądało tak sztucznie. Właśnie tu, tu, tutaj może gdzie są te drzewa, nie, ale z samego przodu domu, w tych miejscach, zrobiłabym to. I to, myślę, wygląda fajnie. Usunęłabym jeszcze troszkę tutaj jednak, bo mimo wszystko ta zielenina tak jakoś nie musi być aż taka. Ale żeby to było takie w miarę okrągłe. Potem przeszlibyśmy sobie tutaj do brązowego i tam, gdzie mamy rośliny, troszkę byśmy sobie też zaciemnili tę zieleninkę, bo jak wiecie, ja też tak lubię robić. Tylko może nie tak intensywnie, bo widzę, że jest mocno intensywny. Ja chcę mniej intensywny, ale żeby jednak coś tam było przyciemnione, żeby to nie było takie idealnie zielone, bo nic na świecie nie jest idealne. Tutaj też tak trochę, o, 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 okej. I teraz przeszlibyśmy sobie tutaj do chyba tego aktywacji ogrodowej i tu, gdzie mamy te kamienie, te kamienie też są z debuga, jakby ktoś pytał. E, zrobilibyśmy, może nie, może te... Nie, czekajcie. Któreś to było takie fajne do tego, może nawet to byłoby tu dobre. Tylko żeby to było o, właśnie w ten sposób, żeby nadać tutaj jakieś kolory. I na razie może wam się to wydawać dziwne, ale teraz przejdziemy sobie do debuga i poszukamy tych kamyków Kate Emerald. Bardzo dużo osób do mnie pisze o to, że nie mogą ich znaleźć, że ciężko jest im znaleźć. Jeżeli nie macie tego moda, który kategoryzuje sobie debuga, to bardzo prostą metodą, E, czekajcie, muszę sobie to podsuwać, żeby mi się tu lepiej te kamyki układało. E, bardzo prostą metodą na znalezienie ich jest to, że filtrujecie sobie debuga na grę podstawową i szukacie psów i kotów. Tak, wiem, to brzmi dziwnie. O, a może jeszcze te byśmy sobie powrzucali? <laughs> Albo nie, już bez przesady. Dobra, nie, wracamy do tematu. Szukamy psów i kotów. E, tu mamy jeszcze samochody, to samochód też jest fajnie sobie wrzucić, jak ktoś chce. One też są z gry podstawowej, ale akurat ten dom będzie robiony bez. Polecam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w ten sposób sobie to znaleźć, bo jest łatwiej. Tylko ja mam teraz rozkminę, czy bardziej te, czy tamte. To są chyba paczki z tego, co kojarzę. To nie są jako tako kamienie, ale one tak wyglądają jak kamienie. I sobie je układamy. Dobra, ludki, zrobiłam to, co miałam zrobić. Widzicie, o to chodziło, żeby one, te zieleninki były takie ogrodzone tymi kamykami z debuga. I co ja jeszcze chciałabym tutaj... O, jakie fajne rzeczy. Nie wiedziałam, że takie jak róż do policzków można znaleźć w debugu. Kredka do oczu. Ej, mega! Zabawkowa gąbka, kaczuszka. Hej, czemu ja nie przeglądałam tego debuga jakoś dokładniej nigdy?
Świetne rzeczy tutaj są, które pomagają przy tworzeniu domów, ale jeszcze te kamyczki sobie tutaj doukładamy, ponieważ tak stwierdziłam, że są jakieś luki, jakieś niedokładnie, trochę lenistwo wleciało, a to nie może być z lenistwem. Nie budujemy domów z lenistwem dla widzów, tylko takie raczej fajniejsze, dopracowane, przynajmniej staram się, bo wiecie, to różnie też wychodzi w praktyce, ale staram się, żeby to w miarę jakoś tak wam się podobało. Dobra, myślę, że tak jest lepiej. I ostatnia rzecz, którą tutaj zrobimy, to jak pomalowałam sobie, czy pomalowałam, ogrodziłam sobie tą zieleniną, to tutaj zrobiły się takie dziwne cosie, które muszę wymazać, przynajmniej w tych miejscach, w których nie chcę ich mieć, czyli gdzieś tu, czyli widzicie, tutaj trochę zmieniłam układ, więc tu też to wymażemy. To ładnie się prezentowało i tak nie wychodziło. Okej, tutaj. Okej, czy gdzieś jeszcze coś takiego do wymazania bardzo irytującego widzę? Chyba z tej strony. No i mamy dom z podstawy. Nie wiem, czy jakieś ogrodzenie znajdę w debugu pasujące tutaj, bo fajnie by było, żeby coś to się pojawiło. Gra podstawowa i weź mi pokaż grom, bo jednak no dobrze by było, żeby jakiś płotek chociaż mały się tu znalazł, ale nie widzę, żeby coś takiego, co by mi nie zasłaniało, a się fajnie prezentowało, się tutaj znalazło. O, nie widzę na razie, nic nie widzę, tutaj na pewno to nie. E, te drewniane też nie, to jest od ulicy. Nie ma ogrodzenia fajnego, zaokrąglonego. Te mnie kuszą i chyba je wrzucę tutaj. Nic nie znalazłam. A tak, fajnie by się to prezentowało. Tutaj takie zaokrąglone ogrodzenie. No nic, dobra kochani. Jeżeli chodzi o starter, to by było na tyle. Tak się prezentuje z zewnątrz i z zewnątrz ma wyglądać. Przypominam, ten dom ma wyglądać z zewnątrz, nie wewnątrz, więc jeżeli ktoś się tu pojawi i powie Scarlett, bo wnętrze tego domu jest brzydkie i wygląda tak samo jak wszystkie inne, które robisz, to chcę tylko przypomnieć, że tak, wiem o tym i że no niestety tak to już jest, było, będzie. Czekajcie, sprzedamy, bo to za drogie. Kupimy sobie jakiś tańszy kosz. E, bo najważniejsza jest bryła, ponieważ wnętrza oczywiście jesteście na tyle zdolnymi moimi kochanymi purchlakami, że sobie ogarniecie, nie? No i czekajcie, mm, jeszcze ten brąz. Boże, czemu ja mam taki głupi żart zawsze i ktoś to na serio weźmie i potem taki no... No, także tak. Z zieleninką. W środku wygląda to tak.
Jeżeli chodzi o układ pomieszczeń. E, tutaj mamy taką mini kuchnię i tutaj mamy salon, i tutaj mamy sypialnię, łazienkę i pokój purchlaczka. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli sobie rozbudować ten dom, bo istnieje taka szansa, to wystarczy tutaj sobie to pociągnąć o dwie kratki na przykład do tej linii. E, I dachy też wszystkie o dwie kratki i wtedy wszystko będzie Wam funkcjonowało. A ja już się z Wami żegnam, może jeszcze Wam pokażę, bo w tym świetle ten dom to jest w ogóle czad, czut, miód and orzeszki. Eee, no, we wszystkich jest ładny, ale w tych jest chyba najładniejszy. Żegnam się z Wami, idę Wam opublikować builda z poprzedniego odcinka, czyli dom w Brindleton Bay i trzymajcie się cieplutko. Cześć!